Kilka miesięcy w ciągu roku kalendarzowego i liturgicznego jest poświęconych szczególnej czci Matki Bożej. Na pierwszym miejscu oczywiście październik związany z różańcem, jest także maj, gdzie śpiewamy litanię loretańską, ale w szczególny sposób chcielibyśmy przypomnieć prośbę Matki Bożej związaną z różańcem. Różaniec nie jest modlitwą warg czy modlitwą dla prostaków, jak niektórzy mówią, jest to modlitwa kontemplacji. Zdrowaśki wyznaczają nam tylko czas przeżywania wydarzeń życia Pana Jezusa i Matki Bożej i wiązanie naszych radości, cierpień, podniosłych momentów z tym, co przeżywa Pan Jezus i Matka Boża. Matce Bożej zależy bardzo na tym, aby na kanwie naszego życia, tak na kanwie życia Pana Jezusa i Matki Bożej dokonywało się zbawienie. Pan Jezus w sposób najdoskonalszy dokonał zbawienia, odkupienia ludzi, a jak mówi święty Paweł, pozwala nam, abyśmy uczestniczyli w tym ciągłym zbawieniu świata i można to czynić poprzez modlitwę różańcową. Tak pięknie o tym Matka Boża przypomina w Gietrzwałdzie, dużo wcześniej, zanim powieli tę prośbę w Lourdes Saleti Fatimie, abyśmy odmawiali różaniec. I zachęca nas do tego także święty Jan Paweł II, który tak wiąże się z Matką Bożą w tym swoim przesłaniu Cały Twój Maryjo, a także prosi nas, abyśmy przerywali o 12 pracę czy naukę modlitwą Anioł Pański, dziękowali Matce Bożej, że zgodziła się zostać Matką Pana Jezusa, a także prosi nas za Matką Bożą, aby różaniec stał się modlitwą naszego życia. Dlatego też, kochani, chciejmy w sytuacjach pogodnych i radosnych brać do ręki różaniec i radosną część odmawiać. Kiedy doświadczamy cierpienie, śmierć bliskiej osoby, niech tajemnice bolesne nam o tym przypominają. A także przypomnijmy sobie, że Jan Paweł II poszerzył rozważanie różańca o tajemnicę światła. Wiecie, wtedy także będziemy w tych tajemnicach dziękowali, że jest obecny z nami w Najświętszym Sakramencie, że Pan Jezus bierze na nas wszystkie swoje grzechy w pierwszej tajemnicy, przyjmuje chrzest, ale chrzest pokuty, nie ten, który później ustanowi od Jana Chrzciciela, a także przypomina nam o tym, abyśmy tak jak trzej apostołowie korzystali z prawdy o Panu Jezusie, kiedy apostołów prowadzi na Tabor, by przypomnieć, że jest prawdziwym Bogiem i Zbawicielem i że przykazania Boże, o których przypomina Mojżesz, są dla nas przepisem na życie, a także mamy pamiętać jeden Bóg w trzech osobach, bo Eliasz przypomina o wierności jedynemu Bogu. Bardzo proszę Was, kochani, niech różaniec rozbrzmiewa nie tylko w październiku, ale każdego dnia, choćby dziesiątkę różańca starajmy się odmówić w kontekście doświadczeń naszego życia, radosnych bolesnych czy podniosłych.